Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w drugim tygodniu naszych ćwiczeń. Dzisiaj czwartek, czwarty dzień naszych ćwiczeń. I robimy sześć ćwiczeń, dwa razy je powtarzamy, pięćdziesiąt sekund praca, dziesięć sekund przerwa. Dzisiaj potrzebna nam jest jedynie torba. Będą dwa ćwiczenia z torbą, pompki, wyskoki, tak, i wypady nóg. Tyle będzie ćwiczeń. Sześć ćwiczeń, dwie z torbą. W torbie mam dwie wody dwulitrowe i hantelek jeden, dwa i trzy kilograma, czyli mam ponad sześć kilogramów w torbie.
Patrzę.
A Lili, co masz? Też masz torbę?
Cześć.
Też dzisiaj ćwiczysz?
Cześć.
Lileczka ćwiczy, Mijeczka śpi, więc zabieramy się do pracy. Dzisiaj jem kurczaka, pierś z kurczaka z ryżem i gotowane warzywa. I dodatkowo zrobię sobie em, taki delikatny sosik z jogurtu naturalnego, bo dla mnie e, jedzenie ryżu takiego, wiecie, normalnego, chociaż em, czasem daję jeszcze łyżeczkę masła, żeby on był taki, no nie taki suchy. No i w przyprawy em, pierś z kurczaka, jak e, możecie kupić, co Kotunio?
Mamuniu. Patrz.
Takie kawałki Lileczka to trzeba chować, bo Mijeczka wcina, okej?
Dobra.
Plasteliny Mija moja wszędzie znajdzie, także Lileczka jak tylko gdzieś jest porozwalana, od razu zbiera i pięknie. Do opakowania, tak? Pięknie. Możecie kupić e, gotowy papier z przyprawami, jedynie wsadza się pierś z kurczaka, ale słuchajcie, ja robię to sama, bo to...
Tak, tak, tak się
Tak skaczesz? Zaraz będziemy ćwiczyć. E, to jest bardzo, bardzo słone. Ja po prostu lubię sobie posolić, ale to dla mnie już jest przesada, więc e, jakie tam mam przyprawy pod ręką, robię najpierw w miseczce sobie e, z czosnkiem, no wiecie, co, co tam lubicie. Następnie obtaczam e, pierś z kurczaka i zawsze pierś kraję na pół, bo dla mnie jedna pierś to jest taka gruba bardzo, więc jeszcze ją na pół i w papier zwykły do pieczenia na patelnię grillową i tak robię kurczaka. Na śniadanie płatki, obiad to i zupkę dzisiaj z dziewczynami jem, jakąś tam jeszcze nie zrobiłam, <laughs> ale zjem na pewno zupę. I to będzie obiad, kolacja, pierś. Później jeszcze mogę sobie zrobić jakiegoś może tosta z sałatą i z wędliną jakąś, chociaż tak wiecie co, tutaj ciężko dostać dobrą wędlinę, więc też Lili jakoś tak, no nie jemy bardzo dużo wędlin, bo wszystkie są takie mega chemiczne. E, także tyle. Bobas odpoczywa, a my pokazujemy Wam nasze ćwiczenia.
Ćwiczenia.
Spodnie mam inne, słuchajcie, już mi nie będą, mam nadzieję, ściągać. No, lepiej się czuję. Pierwsze ćwiczenie jest z naszą torbą. Torbę Tak. Kocie, też masz torebkę? Tak. Lileczka ćwiczy oczywiście ze mną i ma dzisiaj torebkę. Robimy przysiady z torbą i już Wam pokazuję. Torbę z podłogi unosimy do klatki piersiowej, następnie do góry, przysiad, torba w dół i do klatki piersiowej, do góry. Przysiad w dół. I tak robimy pięćdziesiąt sekund. Ok. Następnie wyskoki do góry.
No.
Nasze. Tak naprawdę powinniśmy dużo niżej zejść, ale tutaj uda. Ja nie mam takiej mocy jak Lisa. Wolę delikatniej, chociaż i tak jestem mega, mega zmęczona po nich.
Dobra.
Ćwiczenie numer trzy. Są to pompki.
Dobra, pom, pompki.
Robimy albo zwykłe pompki, albo damskie pompki. Lileczka zaprezentuj, jak robi się pompki. A, dupinka! <laughs> Dobra, robimy pompki albo damskie. pięćdziesiąt sekund to chyba będziemy robić damskie pompki. Uff, dobra, będziemy robić damskie. Nie damy rady pięćdziesiąt sekund robić zwykłych pompek. Następnie również przysiady z torbą, ale tym razem torba Lili. Torba, torba. Tym razem przysiady jedynie do klatki piersiowej i do góry. Tak? Do wyprostu ramion w górę. Czyli tak, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Tutaj są typowe przysiady, bo wcześniej tak naprawdę to było unoszenie torby. Góra, dół. Dobra, bo już się zmęczę. I teraz wypady nóg. I te wypady, słuchajcie, są mega, mega. Robimy naskoki z równoczesnym wypadem nóg. Naskok i ma być kąt prosty jednej, jak i kąt prosty y, drugiej nogi, czyli dziewięćdziesiąt stopni. Ale słuchajcie, czym niżej, tym gorzej. Pierwszy raz, pierwszą rundę może zrobię, drugą. Bo to jest już przedostatnie, piąte ćwiczenie. Nie wiem, czy dam radę, postaram się, bo na razie mamy tę mamy tę moc.
Moc.
Także to są naskoki, naskok z równoczesnym wypadem.
Dobra. To.
Raz prawej, raz lewej, czyli jest raz, dwa.
To. To.
U, widzicie, już źle tu robię.
Wszystko.
Dwa, raz, Dwa. O, to jest ciężkie, powiem wam. To było ćwiczenie piąte i ostatnie ćwiczenie. Teraz pompka damska, ale, ale zatrzymujemy się na wysokości łokcia, czyli pompka, zatrzymanie na wysokości łokcia i wyprost. I znowu robimy. Dół, środek, góra. Dół. Jak tak źle robię trochę. Ale wiecie co, kolana tu nie bolą. Lili, czy przesuniesz się trochę do przodu? Troszeczkę, dobrze? Mata się tu psuje. Rozwala się na nim. Dobra. Dół, środek, góra. I pięćdziesiąt sekund. I to było szóste ćwiczenie, czyli pierwsze ćwiczenie to jest torba, następnie wyskoki do góry, później pompki damskie pewnie będę robić, później są przysiady z torbą, tutaj do klatki piersiowej, na wysokości mniej więcej też brzucha i góra, wypady nóg, naskoki z równoczesnym wypadem nóg, czyli naskoki raz, dwa i pamiętajcie ten kąt prosty, kąt prosty, również łopatki proste, ściągnięte plecy. No i pompka, pompka damska, dół, środek, góra, dół, środek, góra. Takie ćwiczenia. Okidoki. Pamiętajcie jeszcze wcześniej, żeby sobie zrobić naszą jakąś rozgrzewkę, czyli szybki bieg. Tak, bieg szybki w miejscu. Na boki robimy dwa, trzy i z Lileczką będziemy sobie takie ćwiczyć. Na boki, kocie, tak. No cokolwiek, słuchajcie, żeby rozgrzać ciało, żebyśmy się czuli rozgrzani i na koniec obowiązkowo stretching. Wysoki oddech, wydech i wdechy,
Dźwięk. Dźwięk. Dźwięk.
wydech. Możemy porozciągać się troszeczkę oczywiście.
Dźwięk.
Tutaj nasze nogi, nasze ręce porozciągać, wszystko dokładnie. Pamiętajcie, zawsze jest rozgrzewka i na koniec zawsze jest rozciąganie. Liliczka już mi coś włącza tutaj, kocurkowa. Zaczynamy nasze ćwiczenia, włączamy stoper, start. Muzyka jest, wszystko jest. Zaczynamy z torbą. Torba Lileczka. O, od podłogi. Podnosimy. Zaczynamy. Środek, góra, dół, tak. Środek, góra, razem. Środek, dół. Góra, środek. Kocie, ty tak na luzaka sobie ćwiczysz jedną rączką. Jaka profesjonalistka ty jesteś, tak? Ja cię, taką masz moc?
No.
O kurczaki, ale masz moc.
I wanna patrz, patrz.
Widzę. Uhuhu.
Uhuhu.
Teraz wyskoki do góry. Uuu, pijana, Lili, pijana.
Oj.
O, jakiś nowy ruch. Lili.
Patrz, nowy, nowy, nowy ruch.
Nowy krok. Tak? Ale jesteś superowa. Potatanie.
Bo.
Ale bolą uda. Ojejku. O, ale bolą uda. A, o ja. Pompki, dobra. Z tej strony robimy pompki. Weź też? Dobra. Kocie, zabieraj tę dubinkę. Mama nie może ćwiczyć. Oj, oj, oj.
I feel alive, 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 I feel alive. A little taste of paradise, yes, I can take you there. Come take my hand, it's a wonderland for us
Uuu, uuu, jak Lisa może robić przez pięćdziesiąt sekund zwykłe pompki? Ile tych pompek a, a, trzeba by zrobić? Jak ja z tymi... O, mam problem! Uuu. Dobra, torba.
Fajne.
Lileczka znowu wyłącza. A to flonderka. A torba, torba. Nie wyłączamy Lili. Zostawiamy, dobrze?
Fajne, fajne.
Górę. I górę. I o, tutaj jak się wyprostuję, to bardzo czuć brzuch. Górę. I górę. Ach. Niewygodnie za to uszy się trzyma trochę. Lepiej z boku.
Been feeling lost, I've been all alone.
Pięćdziesiąt, podskoki, pięćdziesiąt, podskok i jeden, dobry.
Uhu. Oj, i teraz to. Dobra. Oj, te naskoki.
Jeden, dwa.
Uważaj, Lileczka, że mama ci krzywdy nie zrobiła.
In my mind, in my mind, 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 in my
Uuu, uuu.
To. To, to, to będzie raz.
Jak spróbujecie zejść niżej, to poczujecie wtedy uda.
To dwójka, trójka,
O, o mamo, jak czuć uda.
trójka, trójka,
Lili, nie ruszamy.
trójka,
Nie ruszamy, kocie. Kocie, proszę cię, nie ruszamy. Lileczka, nie ruszamy. Ale kocur mi przeszkadza. Oj, tutaj czuć.
O, sto pięćdziesiąt, sto dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Czuć. Dobra. Pompka damska. Okej. Dół, środek, góra. Dół, środek, góra.
Been holding out, using up my days, but here you are, a familiar face. Just come on over, the time is right. I got love going on in my mind, on my mind,
Tu.
on my mind,
Dół, środek.
on my mind, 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 on my
O masakra.
Mam.
Już nie mam tej mocy.
Ja? Ja mam tę moc. Mamuniu, ja mam tę moc.
Bo nie ćwiczysz, to masz tę moc. Mama ćwiczy i nie ma. O, o mamuniu. O ja. Uwaga, Lili.
Raz, dwa, trzy, sześć, siedem, osiem.
Przepraszam. Przepraszam, koteczku.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dół.
Dobrze, teraz lop, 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 lop.
Środek. Góra. Środek. Dół.
Robimy kolana, dobra.
Środek. I góra.
Dwójka, dobra. Jest dwójka.
Chwileczkę uważaj, bo upadniesz, tak, kochanie. Dobrze, nie wolno na kartce. O, przerwa.
I teraz. Cztery.
Wyskoki do góry teraz, dobra. Uff. Lenka, zgaszaj to, niepotrzebne nam, będzie nam grzało. Nam jest i tak gorąco. Męczyłaś?
Mamuniu. Mamuniu.
Ale bolą te uda, mówię.
Mam.
Bolą, ja nigdy nóg nie ćwiczę.
Też, też mam nie.
Przecież Lili nas zagrzeje tutaj. Normalnie nas zagrzeje. Pompki. Lili, nie włączamy, nu, nu, nu. Nie, bo tu będzie mi gorąco. Nu, nu, nu. Kocie. Nie bądź urwisem.
Bardzo się.
Lili. Będzie mi gorąco. O! Ostatnie. Te pompki to są masakryczne. Dobra. Lili, nie włączaj.
Mama.
Niedobrze, lecę.
Mama.
Ćwicz, to ci będzie ciepło. Dobra? O tak.
Mama.
Lili. Proszę wyłącz.
Mama.
O ja. Uff, barki mnie pieką. O ja. O.
O, ale ciężkie to.
Patrzcie.
Lili, przecież mi będzie gorąco, kochani, słuchaj mamuni. Ale niedobrze jest dzisiaj Lili. Nie chcę pomagać nic ani nic, na skoki. Uff, kręci się w głowie już.
Patrzcie, dziś, dziś, dzisiaj mam sobie szminkę.
Uważaj, kochanie, bo cię uderzę. Lili, uderzę. O Boże. O, roz... o, nie ruszamy nic. O, nogi, bo nie mam siły. I na skok tak. O ja.
To też mam chwila.
O, nogi nie chcę. Dobra, ostatnie ćwiczenie.
Mamunia, chcesz?
Ostatnie ćwiczenie. Ostatnie, Lili, ćwiczymy.
No. Ostatnie ćwiczenie.
O, środek, góra.
Ostatnie ćwiczymy, ostatnie.
Uff, spróbuję normalnie. Teraz. Środek, o, góra. Nie mam tej mocy na normalnie. Tu środek, góra.
Środek, góra, środek, góra.
O, o, aż sobie muszę rozciągnąć. O, o. Uwielbiam ten dźwięk. Po prostu uwielbiam po przerwie. Jest taki dźwięk. Koniec! Koniec! Kocur, mama ćwiczyła, a ty? Lili się tu coś rozbija. Jestem mega zm- zmęczona, spocona. Włosy dzisiaj, patrzcie, tylko trochę, ale dały radę. Dały radę, aż tak się bardzo nie rozwaliły. O ja, o ja, ja nie mam pojęcia, jak Lisa może robić cały czas normalne pompki. Przecież to się idzie wykończyć, bez kitu idzie się wykończyć, a te naskoki i tak, żeby kolana Żeby tworzyły nogi nasze kąt prosty, żeby kolana były, wiecie, równo i wszystko było tak pięknie i super. Ja nie wiem, po prostu to jest hardcore kobieta, hardcore. Także daliśmy radę, super. Lili dała radę, troszkę się objęła ta dziewczyna i tak jakoś dzisiaj nie chciała ćwiczyć i bardzo już mi przeszkadzała, jak widzicie, bardzo, bardzo mi przeszkadza. No ale troszeczkę złapała katar i już dzisiaj do przedszkola nie poszła, a ona jak chodzi do przedszkola, to jest jedynie godzina, może dwie. O, tutaj tak, tak troszeczkę inaczej to wygląda, ale to na mamusiowym kanale Wam poopowiadam. Także kochani, cieszę się bardzo, że ćwiczycie ze mną, że jesteście ze mną. To są jedynie takie cztery tygodnie. Już drugi tydzień, jutro nam się skończy i jeszcze dwa tygodnie zostaną. Ja nie będę robić tutaj jakichś treningów i innych rzeczy, bo ja tylko chciałam zrobić Wam taki challenge, takie, takie wyzwanie. I ja też, jak widzicie, nie mam na to czasu zbytnio, mam dzieciaki, muszę z dzieciakami zająć, a montowanie filmików naprawdę to jest praca, to jest ciężka praca, więc jak mam e, dwadzieścia filmików e, teraz nagrać z ćwiczeniami, to jest po prostu uff, mega, mega wyzwanie. Nie dość, że trzeba ćwiczyć, trzeba ustawić aparat, trzeba się przygotować, przygotować dzieciaki, żeby jakoś dały nam ćwiczyć. To jeszcze trzeba zmontować filmik, wrzucić na YouTube'a i to wszystko dość długo schodzi, także tutaj e, wymyśliłam sobie taki nasz challenge, żebyśmy razem my z mamuśkami i nie z mamuśkami mogły sobie poćwiczyć razem wspólnie. I dzięki Wam chce mi się dalej ćwiczyć, czuję się naprawdę super. Mam zadyszkę, ale wiecie co? Tak fajnie, fajnie człowiek się czuje, kiedy poćwiczy. Naprawdę endorfiny robią swoje. Czujemy się mega. I teraz Mija śpi, Lili idzie ze mną do łazienki i mamunia może się wykąpać. Fajny, taki chłodny prysznic wziąć po ćwiczeniach. To jest bajka. I oczywiście pijemy dużo, dużo, dużo wody. Non stop możemy pić. Ja staram się pić również. Ale wiecie co, jakoś lubię muszyniankę, ona jest taka lekko, zieloną muszyniankę, ona jest taka lekko gazowana. Piję normalną, ale muszynianka taka, mm, jakby to była kola, taki smaczek nadaje, chociaż to jest woda tak naprawdę, ale nadaje mi taki smaczek taki. Okej, kochani, to by było wszystko. Jutro już piątek, ostatni dzień naszego drugiego tygodnia, także trzymajcie się, mamy tę moc, dajemy radę. Jeżeli pamiętajcie, czegoś nie potraficie zrobić albo już nie macie tej mocy, róbcie sobie przerwę. Mi też się często kręci w głowie albo słabo mi się troszeczkę robi, lepiej przestać, pooddychać i zacząć dalej ćwiczyć. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Mua! Pa! Lili, pomachasz?
Pa!